Samo ramię robota nie jest w stanie wykonać żadnej pracy. Zawsze potrzebujemy jakiegoś narzędzia, które nadaje mu cel i pozwala wykonywać określone czynności. W zasadzie możemy zbudować dowolne narzędzie, natomiast do Assisty mamy cztery dedykowane konkretne modele chwytaków. Jeden z tych chwytaków chciałbym Wam pokazać. Mam tu chwytak firmy Zimmer, chwytak palcowy, elektryczny. Zobaczmy, co jest w środku. Otworzę pudełko. W środku mamy tak, po pierwsze instrukcję, odłóżmy ją na bok. Sporo papieru, widać, że dobrze zapakowany jest sam chwytak. I właściwa część opakowania, czyli chwytak, zestaw śrub i kluczy do regulacji czujników chwytaka oraz zestaw adapterów, konkretnie dwa adaptery. Montaż zaczynamy od tego większego adaptera, który jest ciekawym rozwiązaniem, ponieważ pozwala nam na ukrycie tych kabli wychodzących bezpośrednio z flanszy robota. Zapewnia to wygodę, jest to bardziej eleganckie rozwiązanie i jest też ważne pod kątem bezpieczeństwa. Eliminujemy dodatkowe ryzyka dla operatora związane z wystającymi konektorami, z wystającymi przewodami, na przykład przy kolizji. Ta flansza ma wyfrezowane miejsca na poszczególne kable. Mamy naklejki, każde z tych miejsc jest opisane, czyli zacznijmy od kabla z oznaczeniem LAN, kabel ethernetowy ma swoje miejsce. Wciskamy go w odpowiednie miejsce. Dalej kabel FS, który odpowiada za komunikację z naszym czujnikiem siły. On również ma swoje określone miejsce. Wciskamy go, one dobrze i stabilnie siedzą, że tak powiem, w tych swoich gniazdach. I na koniec kabel HND, który odpowiada już za komunikację z samym chwytakiem i sterowanie nim. I w ten sposób mamy elegancko schowane wszystkie trzy przewody. Dalej tą flanszę możemy, ten adapter możemy już zamontować do flanszy. Warto zawsze pamiętać o pinie pozycjonującym, który pozwoli nam na dokładniejsze i powtarzalne przede wszystkim spozycjonowanie tych dwóch elementów, czyli flanszy i adaptera. Na flanszy znajduje się otwór na pin pozycjonujący, również na tej flanszy, więc je parujemy ze sobą.
W międzyczasie przeciążyłem robota. Dalej mamy drugi adapter, który już służy do bezpośredniego podłączenia samego chwytaka. On jest już nieco mniejszy. Pasuje również do tej flanszy. W zestawie mamy również drugi pin pozycjonujący do lepszego spasowania tych dwóch elementów, więc analogicznie umieszczamy pin pozycjonujący. Na adapterze mamy odpowiedni otwór. Mamy dwa adaptery. Teraz możemy je przykręcić do flanszy bezpośrednio, czyli nie przykręcamy dwóch adapterów osobno. Oba są przykręcone za pomocą tych samych czterech śrub, które są załączone w zestawie. Więc teraz wkręcę te śruby. Śruby z obłem imbusowym, więc nie potrzebujemy specjalnych narzędzi, żeby je wkręcić. Dokręcimy dobrze śruby, żeby chwytak stabilnie był zamocowany i żeby też odpowiednio przenosił siły, tak żeby zapewnić bezpieczeństwo dla operatora, co jest kluczową rzeczą w robocie współpracującym. Następnie możemy przejść do montażu samego chwytaka. Chwytak montujemy na dwóch śrubach. Żeby go zamontować do flanszy, musimy najpierw odkręcić, zdjąć tą górną obudowę, która ma funkcję bezpieczeństwa przede wszystkim. Ona nam ukrywa wszystkie ostre krawędzie z samego chwytaka. Więc zacznijmy od odkręcenia dwóch małych śrub, które nam trzymają samą obudowę. Przy odkręcaniu tego chwytaka z robota warto pamiętać, żeby najpierw zamknąć chwytak. Przy otwartych szczękach nie jesteśmy w stanie zdjąć tej obudowy. Gotowe. Mamy zdjętą obudowę, widzimy sam chwytak. Chwytak działa w bardzo prosty sposób też. Ma prostą regulację 4 stopni siły zacisku. Czujniki wykrywające nam to, czy chwytak jest otwarty, czy zamknięty. Również możemy ręcznie ustawić za pomocą takich klasycznych czujników. Klucze do ich regulacji również znajdują się w zestawie. W zestawie mamy również dwie śruby, za pomocą których przykręcamy sam chwytak do flanszy. Chwytak też ma już zamocowany pin pozycjonujący, więc jedyne co musimy zrobić, to spasować ten pin z naszą flanszą. Wszystko nam dobrze pasuje. Teraz przykręcamy go za pomocą dwóch dołączonych śrub.
Gotowe. Chwytak mamy zainstalowany. Dalej podłączamy kabel do konektora oznaczonego HMD na robocie, który odpowiada właśnie za komunikację bezpośrednio z chwytakiem. Przekręcę sobie flanszę robota, żeby mieć lepszy dostęp do tego konektora. Mamy tu standardowy konektor M12. Musimy go po prostu umieścić pod odpowiednim kątem i przykręcić. Z boku chwytaka mamy diodę sygnalizującą, czy sam chwytak jest podłączony. Jeszcze nie jest skomunikowany, nie mamy ustawionych parametrów do jego obsługi po stronie robota, więc świeci nam się dioda przy ikonce błędu. W tym miejscu też regulujemy siłę zacisku palców. Mamy tu 4 stopnie do wyboru. Tak jak wspominałem, za pomocą tych standardowych czujników do chwytaków regulujemy pozycję otwarcia i zamknięcia, te sygnały, które wchodzą do robota i potwierdzają nam to, czy chwytak jest zamknięty czy otwarty. Dalej możemy przejść do założenia obudowy, którą mocujemy z powrotem za pomocą dwóch małych śrub. Jak widzicie, w zestawie mamy palce z tym chwytakiem. Możemy je oczywiście odkręcić i zamontować własne palce dostosowane do konkretnej aplikacji. W standardowej wersji mamy aluminiowe palce z zakończeniami gumowymi, z takimi gumowymi nakładkami, które też pozwalają nam lepiej złapać detal. One też mają te przeszlifowane krawędzie, więc nie ma tu ostrych krawędzi, tak żeby zminimalizować też ryzyko dla operatora. Mamy podłączony chwytak mechanicznie i elektrycznie. Pora na konfigurację. Chwytak konfigurujemy z poziomu naszego oprogramowania do Assisty RT Toolbox, gdzie z menu ustawień początkowych, czyli Initial Settings, wybieramy konkretny model chwytaka. Przechodzimy do zakładki menu i Initial Settings, gdzie edytujemy ustawienia początkowe robota.
I dochodzimy do ekranu, w którym po prostu wybieramy nasz konkretny model. Mamy chwytak Zimmera zamontowany, więc go wybieramy, klikamy Next. W dalszym kroku musimy ustawić takie parametry jak rozmiar tego chwytaka, jego waga, środek ciężkości. Jeśli mamy chwytak zainstalowany z adapterami dołączonymi do zestawu, możemy wprowadzić domyślne ustawienia, które są dostępne z poziomu pliku pomocy Visual Boxa. I to wszystko. Chwytak jest zainstalowany, skonfigurowany. Możemy sprawdzić, czy działa. Na wbudowanym panelu operatorskim mamy przycisk Hand. Za jego pomocą możemy zamknąć i otworzyć chwytak. Możemy przejść do programowania, nauczyć jakiejś pozycji w tym chwytaku. Chwytak jest gotowy do pracy. Podłączenie go jest banalnie proste. Wystarczy dosłownie kilka minut, żeby go zainstalować i skonfigurować. Chwytak jest gotowy do użycia.